Siema mordo, masz test Audi osiemdziesiąt B cztery, ale tak naprawdę to A cztery. Nic nie będzie ciekawego w tym odcinku i nie polecam go oglądać, bo będzie jak zwykle nudny. Będzie właśnie tak, jak teraz. Serio. Siema pany i panewy. Jaka pogoda, taki samochód. Was ist das? Das ist ocynk taczka, nic innego. <laughs> Wyszedłem specjalnie, można powiedzieć, jak pada, bo nie będę długo stał i opowiadał, jak to wygląda z zewnątrz. Pognieciony kondon. To jest wersja jeden sześć tak naprawdę i powiem wam, że poza tym, że to jest ocynk i wygląda jak wygląda, jakbym miał opowiadać o jego wyglądzie, to musiałbym wam opowiedzieć o czymś, co macie to codziennie przed sobą i znacie to na pamięć, bo te samochody są cholernie, cholernie nudne. No normalnie nudne. To, że tam silniki z przodu bardziej mają i duperele, jakieś quattro, to jeszcze to ratuje na przykład te quattro, nic więcej tak naprawdę. No i ten kolor jest taki akurat taki wyróżniający się troszeczkę, dodaje kolorytu, no ale przeważnie to ten samochód wygląda jak auto z hakiem, które ma statystycznie zapełniać drogi i jakoś się przetaczać. Wirtuozem taczki nie jestem. Na pewno jeżeli ktoś na budowie pracował, jeździł taczką i tam lawirował między jakimiś pustakami i w ogóle coś tam przewoził, no to podejrzewam, że miał większą frajdę i więcej zajęcia niż podróżowanie tym samochodem za kierownicą. Mówię wam, nie dzieje się nic. Oczywiście kołpak, te sprawy obowiązkowo, no ale żeby nie mówić, my mówimy tylko o modelu jeden sześć. Mówimy o modelu jeden sześć, który ma napęd naprzód, jest zwyklizną, no i do tego wygląda jak wygląda. Nie jest to żaden S-line, nie jest to B-line, to jest D-line. D jak dupa. Więc wsiadamy do środka i porozmawiamy troszeczkę więcej o tym samochodzie, aczkolwiek pokuszę się o otwarcie maski, choć tak naprawdę moknę, ale wy będziecie oglądać reklamy, choć nie musicie. I za to mi płacą. Dobra, przetrę tylko kamerkę, żebyście dobrze widzieli, co tu się dzieje. Anarchia, archaiczność. Czujnik Hala jest pierdzielnięty w tym dziadostwie. Prawdopodobnie jest tutaj gdzieś kopułeczka. Czy nie ma kopułeczki? Nie, to jest bez kopułki. Cholera wie. Powiem wam, że całkowicie nie mam pojęcia o tych silnikach. Interesowałem się silnikami Hondy jeden sześć, Mazdy V sześć, jeden osiem, dwa litry, ale nigdy nie mnie nie tknęło, żeby się zainteresować na przykład takim paskudnym silnikiem, jakim jest ten jeden sześć. Śmieciuch jest do tego stopnia do niczego, Że ni to się nie kręci jakoś, ni to wciry temu dawać. Nie wiem, jakoś po prostu nie jestem w ogóle do tego przekonany, bo to generuje tylko sto trzy konie. jeden sześć to niby nie jest mało, ktoś powie. Uważam, że to i tak poracha. Yy, może jakiś plus, że jak zwykle coś jest na wierzchu, a tak naprawdę to nie ma tu nic fantastycznego. Mówię wam, mówię wam jak jest, bo po co ja mam wam pierdzielić jakieś głupoty, cudawianki. Plus jeszcze tego samochodu, no to zawieszenie, wielowahacz, ale to też przejdziemy później. No i zobaczcie na tą chłodnicę, bo oczywiście to jest wersja z klimą, a klimatyzację trzeba nabić. Jeżeli można powiedzieć coś o tym modelu konkretnie, no to jest oryginalny przebieg. Oryginal. E, co tam, przegub, trochę stuka, tyrkocze i tak naprawdę nic więcej. Pasek trzeba nabić. E, I tak to, pany. Nigdy jakoś mnie nie pociągało tak naprawdę Audi. Nigdy mnie nie pociągało Audi, jeżeli mówimy o tych nowszych modelach. Kiedyś miałem takie rozkminy o tym jeden osiem turbo, napęd na cztery koła. Jeżeli by była to quattrowa albo jakieś dwa i trzy w pięciu, w pięciu garkach, jak najbardziej byłoby to coś fajnego. No i oczywiście Audi osiemdziesiąt, B dwa na przykład, Audi Coupé. Wiecie, mówimy o tych starych modelach, które no na przykład jeździły w grupie B. A tak to jest, to jest po prostu zwyklizna, no to jest jak woda z kranu. Po prostu woda jest wodą, tak? Nawet nie wiem, czy nie zatruta jeszcze, bo cholera wie, czy to zaraz coś nie padnie, czy co. Ale właśnie, propos padnięcia. Mamy przynajmniej pewność, że jak kupujemy takiego śmieciuszka, to nie musimy się martwić tak naprawdę o podłogę, no. Zabezpieczenie jest dobre, ten klar jak schodzi jak łajza. Tutaj tego nie widzicie, on teraz wygląda pięknie. Ale tu macie klar. Uszczelkę pod głowicą dzisiaj. Głowicę zdejmowałem w U N O, dlatego ujebane paluchy. Dobra, wsiadamy. Nie ma to tamto. Możemy coś opowiedzieć. Taczka się zamyka. Ogólnie super, test drzwi. Jedyne co można zrobić, polać to naftą te fotele i podpalić. Ale nie bądźmy tacy chamscy tak naprawdę. Tutaj. Nie bądźmy tacy chamscy. Przejdźmy do środka. Odizoluj, odizolujmy się od zgiełku, deszczu. Poprawmy fryzurę. I wiesz co, chłopie? Jak cię najdzie na Audi i tak dalej, No to jest podbramkowa sytuacja, bo musisz mieć jakiś samochód, a nie wiesz jaki i chcesz sobie kupić samochód, żeby po prostu nim sobie pośmigać i żeby był w miarę niezawodny. No i przede wszystkim, nawet jak bierzesz szwagra mechanika, albo swojego braciaka, albo kolegę, który będzie się podszywał za mechanika, jak będziesz kupował samochód, no to nie musicie się schylać właśnie pod ten spód, bo to jest zabezpieczone i elegancko, ale nie bierzcie tego do końca na poważnie, jak wszystkiego, co mówię oczywiście, bo lepiej jednak sprawdzić, czy tam jakiejś niespodzianki nie było. Statystyczny, zwykły samochód, który będzie was woził. Po prostu będzie was woził i nic nowego nie będzie. Nic w waszym życiu się nic nie wydarzy. Nie spojrzy na was żadna dziewczyna, nie spojrzy nawet jeżeli ktoś tam szuka chłopaka, no to dziewczyna jeszcze ładna w tym samochodzie, no mogłaby wyrwać chłopa, ale przeważnie musiałaby szukać, na pewno by była bardziej zmotywowana, jakby jeździła taką audicą, <laughs> żeby znaleźć chłopa z fajną furą, bo tak to ni ładu, ni składu, no. Kondoniren, wersja Kondoniren, kierownica jest jaka jest. Nie wiem, czy jakby sam drut został, to nie byłoby więcej stylu niż to wszystko warte. Tutaj mamy te pokrętełko. Dosyć ciekawe, pomimo tego, że bieda edition, to jednak nie taka bieda, bo to i tak już na bogato, bo mamy wersję właśnie klima. Klima sort, można powiedzieć, a największym atutem tego wszystkiego i co najładniej wygląda, to jest radio od pana Daniela, jak i można powiedzieć cały samochód, który ogólnie dziwnym trafem znalazł się w moich rękach. Airbagi, zabezpieczenia, no i podsufitka. Znacie M-pakiety, prawda? Znacie M-pakiety, wiecie jak M-pakiet trzeba, no to macie tutaj o. Tutaj strzelanina była na pineski. Jakaś gierka, coś podobnego do bierek, tylko i jak coś, nie pamiętam co to, co to za wymysł, kto to wymyślił, ale to była dobra gra, dobra zabawa. To jest samochód też, że nie chce się w nim sprzątać. Wiecie, jak Passaty w gnoju i tak dalej, wozi się, czy te czwórki, wozi się jakieś cegły, kamienie, duperele. Przewozi się nachlanych ogrów, że jak wsiadasz, to już sam jesteś napruty, <laughs> bo stężenie w powietrzu etanolu jest tak duże, że od razu policja cię łapie i masz mandat. Znaczy mandat to nie, no. Bardziej po prostu idziesz siedzieć, chlejusie. I co? Fotele. Wiecie co? W Japończyku posiedziałem w foteliku, tak sobie usiadłem, mówię, wow, ale fajnie na te lędźwia, nie? Tu nie ma regulacji na lędźwia. Nie ma nic tak naprawdę ciekawego.
Ogólnie jak się jedzie Audi, wtedy kiedy jest ciemno, to bardziej docenia się właśnie ten samochód, bo jak wyjdziecie na zewnątrz w dzień, to wiadomo, że go widzicie, jak jedziecie w nocy, to go nie widzicie, bo jedziecie.
W tych fotelach są zaszczańcami takimi zwykłymi, jak stara jakaś wersalka obszczana przez Meneli. Nic więcej. No i zobaczcie tutaj. Nawet nagrałem w nocy specjalnie filmik, żebyście sobie zobaczyli, dlaczego tym samochodem przyjemniej się jeździ, jak jest noc. Bo można powiedzieć, że taka jest prawda. Więc macie wstawkę. I co? No powiem wam, że szaro. No tak jakby czujesz się w tym samochodzie, jakby ktoś po prostu umarł, nie? Z całym szacunkiem, różne sytuacje w życiu są różnych ludzi, ale no tutaj jak miałem dobry humor, tak wszedłem tutaj i tak ten samochód nie jedzie, no to kaszana, nie? Takie kuźwa. No nie ma czym się zachwycać, naprawdę nie ma czym się w ogóle zachwycać i dobrze rozumiem ludzi, którzy zaraz powiedzą, którzy mają fajne Audi, A cztery, powiedzą, no Krzychu, ale jest tutaj taki po prostu to sprzęt, taki masz, taki model, że po prostu jest dziadostwem, no. Jakby nie było, popielniczka jest, podstawowe rzeczy, jak ręczny też jest. No i chyba trzeba to dać w palnik, nie? A, nie wspomniałem, no bardzo komfortowej i ważnej rzeczy. A tą ważną rzeczą to jest regulacja kierownicy, nastawianie kręgosłupa. No i wie pan, no tutaj krąg ten, będziemy go zaraz wbijać, wciskać, ale musi pan się troszeczkę odprężyć. No i pan się odpręży, niech pan opowie coś o... Co pan robił, nie wiem, wczoraj, no co pan robił? I jeb go, i już krąg stawiony. Kręgi, powstawianie kręgów, tak miałem taką akcję. I można tak, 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 tak. Das Audi! Bach. Nic fajnego, nic śmiesznego. Takie sporty to nie sporty. W kluczyk dziada. Ta dmuchawa, zobaczcie. Cichutka jak cholera. Damy, posłuchajcie tego pomruczku. Halla, halla, skacze. Czujnik halla jest frajerkiem. Zaburza to trochę wszystko, ale zobaczcie, trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Sześć i pół tysiąca ponad odcięcie? Nie wiem, trzeba uważać, żeby zaraz uszczeli nie wywaliło, albo nie wiem. Świszczy. Boję się takie samochody wkręcać, żeby tam się nic nie wydarzyło. Choć podobno Audi to Audi. Można powiedzieć, że to następca osiemdziesiątki B cztery. Coś takiego. No dobra, to co? Przejedziemy się bardzo spokojnie. Założę tylko kamerę na łeb i zobaczycie sobie, co tu się wyprawia.
Proszę Państwa, patrz ziomek. Wyobraź sobie, że kupiłeś sobie taki samochód i tak naprawdę zapomnisz, że w ogóle ty tym samochodem jeździsz. Już ci mówię dlaczego, bo nie będzie przynosił ci żadnych wrażeń. Zobaczymy, czy to wyjedzie ze śniegu. Wyjedzie. Zobacz, usłyszymy przegubik? Nie ma. No i takie pierwsze wrażenie to cholernie leciutko kierownica, kierownica wchodzi. Nie no, kierownica lekko chodzi. Ogarniamy się, Krzysztof. Już nie gadaj głupot, nie zaciągaj bez sensu. Tu mamy te światło, zobaczcie. Te wajchy to jest jakaś porażka, nienawidzę tego. No różne rzeczy pasują, różne rzeczy nie pasują. Mi osobiście to w ogóle się nie podoba. No taka następca, tak jak mówiłem, B cztery. No nie będziemy gadać o wnętrzu, bo już je poruszyliśmy, tylko tak naprawdę cieszmy się tą jazdą. Przepisowo oczywiście jest chlapa. Lekki ruch kierownicą, bardzo fajnie się słucha. Czujemy, co się dzieje na kierownicy, czujemy, co się dzieje z samochodem. Wielowahacz pięknie pracuje, wybiera te dołki. Nie można powiedzieć złego słowa na ten temat, że coś jest nie tak, jeżeli chodzi o prowadzenie, jeżeli chodzi o taczkę. No bo przypomnijmy, że to nie jest żadna wyścigówka i nigdy wyścigówką nie będzie, jeżeli chodzi akurat o ten egzemplarz, gdyż to właśnie te jeden sześć. I tu nie ma fajerwerków. Plus jest taki, bo nie pokazałem wam jeszcze z tyłu, jak wjeżdżam w tą kałużę, to mi się przypomniało, że z tyłu była szyba otwarta i napadało wody, ale to było już chyba miesiąc temu albo ze dwa. I co najlepsze, ta woda stoi yy, za fotelem kierownicy, więc szczelne. Wygoda. Czuć, jak pracuje zawias. Z tyłu, z przodu przejeżdżamy przez dołki, przez studzienki. Czujemy, jak to wszystko pracuje i ładnie wybiera. Dosyć precyzyjnie jest, jeżeli chodzi o to. Po prostu nie męczy fajerowanie tym samochodem, ale żeby dawało coś więcej z takiej jakiejś radości, zacięcia, no buja się jak łachudra na boki, amorki sprawne tam uspokajają ten samochód ze sprężynami i tak się toczysz, toczysz się przez te życie. Przeważnie gdzieś do roboty, żeby coś zarobić i zaraz potem rozwalić pieniądze, ale na szczęście nie wkładać w samochód, który po prostu uważam, że to jest właśnie taki samochodzik, że to będzie jeździć, wiecie o co chodzi. Jest tyle tego dziadostwa, tyle tej, no ja nie wiem, no tak jak kiła w którymś roku też się rozprzestrzeniała i Audi też tak rozeszło się te A cztery, no bo chcąc nie chcąc zakonserwowali dobrze te nadwozie, wsadzili różne silniki, szczególnie te popularne jeden osiem turbo. Zawsze mi się kojarzyło, że to są takie zaszczańce w oleju.
Ale jak ktoś to fajnie zrobi, no to jakoś to fajnie idzie, aczkolwiek uważam, że to jest taka mała pojemność, że trzeba by było, no boost nagle wchodzi od, yy, nawet jak ich, nawet jak wchodzi od trzech i pół tysiąca boost w jeden osiem turbo audiowskim, wagowskim, no to i tak ten silnik z racji tego, że to jest mała pojemność, no to do tych trzech i pół tysiąca no robi się taki jakiś przeskok, nie? Dla mnie osobiście. Jakoś mi się to nie podoba, mówię o podłubanym. Jak coś, no to w gnoju takie coś mieć, najlepiej to w kombi, żeby było więcej miejsca, to jeszcze będzie bardziej spektakularnym samochodem pod względem niczego, po prostu przemieszczania się z punktu A do B. I to jest cała kwintesencja tego samochodu, tego akurat egzemplarza. Jeszcze jakby właśnie te jeden dziewięć turbo było, popularny gnój, no to w takim gnoju można zrobić sobie tam chipsa, czy co tam ktokolwiek zechce, albo zjeść sobie chipsa i posłuchać klekotania jajec bociana, popularnego wagowskiego, niezajeżdżalnego silnika, tak popularnego w naszym kraju. Myślę, że i nie tylko. Statystyczny samochód. Dosyć cicho, z racji tego, że już jeździłem sobie tym samochodem troszeczkę, no to osiemdziesiąt na godzinę to jest takie optymalne spalanie, pomimo tego, że czujnik Halla troszeczkę mu tam coś nie domaga i tak dalej. To spalanie wynosi około za, dwieście, za sto dwadzieścia złotych dwieście pięćdziesiąt kilometrów, coś takiego się zrobi. Nie wiem, czy to jest dużo, czy niedużo, ale tak wydaje mi się, że nie ma co wymagać za dużo. No i oczywiście delikatna dziureczka na plecionce, plecionka delikatnie puszcza, ale tutaj dodajemy sobie gazu. Jeżeli chodzi o dynamikę, to, to wam dużo nie pokażę. Mogę mu dwóje. Może Halla się naprawi. To jak mu trójkę przywalasz, to to nagle, to nagle to chce. Aż się dziwię, że pierwszy raz mu tak zrobiłem, bo powiem wam, aż się boję troszeczkę, bo te poduszki trochę coś może się wyrwie, no nie ma co katować, no. Wiecie, nie, nie, nie swój samochód, to, to jak to tak? <laughs> I co? I tutaj mogę, możemy się zająć tym, że to jest chyba tak specjalnie. Pozalepiało się pewnie od tej coli, nie? O. Das Auto! Nie przyczepiaj się, Krzysztof. dziewięćdziesiąty szósty rok, czego tu wymagać? Silniczek pracuje. Już coraz bardziej się ściemnia, no to widzicie, że coraz ładniej się robi w tym samochodzie, bo coraz mniej będziecie widzieć. Taka jest prawda, naprawdę, tu nie ma co oczekiwać cudów. Eee, plecy troszeczkę tak, mogłyby być to inne fotele, będę narzekał troszeczkę. A rozprawki o fotelach nie będziemy robić.
Chciałem coś dodać, że czy tu jest jakiś, czy to ma troszeczkę temperamentu, no, no nie ma nic. Będziecie się cieszyć tylko z tego, że nie będzie zwracał waszej uwagi, jak będziecie się przemieszczać, ale nie będzie wa-, da-, nie będzie wam dawał też frajdy. Po prostu, no chyba że jesteście na przykład, e, macie taką akcję, że na przykład przesiedliście się, e, z przystanku, na którym czekaliście na P K S, ostro was, e, przypiździło, minus dwadzieścia i nagle macie opcję przejechać się Audi, bo zrobiliście sobie prawo jazdy, to oczywiście prawdopodobnie nawet jeszcze jak ktoś się bardzo mocno wkręci, to zrobi sobie jeszcze, e, pierścienie, e, na karczychu i będzie reklamował swoją, swoim ciałem nawet wytatuowanym, że jest po prostu fanem marki, no czterech, czterech czy pięciu, nawet nie wiem ile to ma pierścieni, powiem wam, no, jakoś, jakoś nie ma już za dużo tych starych samochodów, mm, Audi, na przykład jak Audi dwieście, które osobiście dla mnie na przykład by, gdybym je zobaczył na żywo, no to robiłoby na pewno spore, jak nie zajebiście duże wrażenie. Bo reszta to jest jaka jest. A ósemką jeszcze można by było się karnąć, zobaczyć jak to wygląda tą pierwszej generacji. Nawet i tej następnej, ale ta pierwsza generacja ameliniowa, fajna, można było się karnąć, ale podobno też locha taka, że trochę przodem spiernicza. Hydrołapę trzeba by było zapiąć albo dobrze ręczny zrobić i jeszcze takie coś w manualu mieć, to już w ogóle, o ile wychodziło. Dodałbym do tego samochodu osobiście automat i jeżeli wyobrażacie sobie na przykład A cztery, wróćmy do tej A cztery, jeżeli sobie wyobrażacie A cztery, no to jeszcze automacik i myślę, że automat spisywałby się wyśmienicie. Do tego jeden dziewięć gnój i chyba tylko taki samochód, taki, taki egzemplarz powinno się kupować, jeżeli chcesz się przemieszczać z punktu A do B i nie marznąć na przystanku. I to wszystko. Tak naprawdę to wszystko. Więcej, więcej plusów samochód nie ma. I na darmo moja mowa, gdyż musiałbym schodzić na inne egzemplarze, inne modele. Model ten sam, ale inna gama silnikowa. No i oczywiście te quattro, bardzo ciekawe quattro, z którym no, nie miałem do czynienia i chciałbym kiedyś zapoznać się osobiście z tym quattro, zobaczyć, co to będzie się działo z tym quattrusem. I tak, ale jednak myślę, że przesiadka z Japońca, w ogóle jazda samymi e, takimi niemieckimi samochodami, jeżeli ktoś na przykład no, nie miał okazji jeździć Japońcem, a ja to osobiście to i francuska, włoskiej technologii za dużo nie zaczerpnąłem, no były te Fiaty i tak dalej, Uniacze, ale jeszcze Alfa Romeo na przykład. Chciałbym spróbować takiego na przykład sto sześćdziesiąt sześć Busso.
Ogólnie silnika Busso w Alfie sto czterdzieści siedem jest troszeczkę tych egzemplarzy. No i wracając do tematu, jak się przyzwyczaisz do tego wagowskiego łachuderki, szarości i tego wszystkiego, tak wsiądziesz w Japończyka, to poczujesz, że, że, ten, że to nie jest stary dziadek, że przywalisz mu troszeczkę gazu i to się kręci. I pamiętam, za to właśnie polubiłem te samochody od samego początku i sam czasami się biję z myślami, czy następnym samochodem ma być Bejca. Oczywiście trzydzieści sześć jest dla mnie przekozakiem, a trzydzieści to już w ogóle, ale nie jest w zasięgu. Ale myślę też o Japońcu. No, no bo na pewno nie Audi. A B S chodzi jak żyleta. Powiem wam, że o dziwo. Ciekawe, czy przeguby zaraz strzelą. On się chyba sześć i pół. Boże, wyrwie silnik. Wiecie, co jest ciekawsze od gangu tego silnika? Włączony kierunek, czyli przekaźnik. Jak w niego się wkręcisz, to można powiedzieć, że jest bardziej hipnotyzujący niż ta jednostka silnikowa jeden sześć. No, no dobry samochód, no dobry. Tylko że przez to, że jest po prostu takim Audi, to od jednego do dziesięciu ma dla mnie pięć. Statystyczny pięć. Poważnie. Samochód musi coś dawać z siebie. On nie może być po prostu zwyklakiem, workiem kartofli, na który patrzysz i wiesz, że opierdzielisz go przez całą zimę. Musi być czymś więcej, musi być czymś ciekawszym, musi coś dawać takiego, że aż czujesz to na serduszku i przechodzi ci aż do brzucha i można powiedzieć, na pewno, żeby nie przychodził do kakaowego szatana, bo wtedy można powiedzieć, że po prostu przychodzi, dzieje się tak wtedy, kiedy zostajesz po prostu wyciulany, no to przez to, bo kupiłeś jakąś łajzę i się rozpadło to zaraz. No i przeważnie akurat w tych egzemplarzach tak raczej nie ma, ale na jeden osiem turbo to trzeba, trzeba sprawdzać. No. W sumie jak każdy silnik, co tu gadasz, no tylko tam jest boost. Jak jest boost, to jest jebnięcie. Co by nie było, to jak już tak przyzwyczaicie się do tego, no to będziecie traktować ten samochód. Ja rozumiem, czemu on w rodzinach tak zostaje, bo tak człowiek się przyzwyczai, że zawsze wsiada, włoży ten kluczyk do tej stacyjki, przekręci, pali to łachuderstwo.
I, i nie gnije, bo przeważnie wiecie, dużo osób się pozbywało starszych samochodów. Nawet dziewięć sześć to już potrafiły zniknąć z rynku przez to, że miały słabo zabezpieczoną właśnie e, podłogę. A tutaj to, no co, właściciel nie wywali tego. Buda zdrowa, no to nawet silnik się opłaca przyłożyć. Wiecie, o co chodzi, a może jakiś większy, może coś pocudować. Można, można jak najbardziej. No i przede wszystkim jest tego od cholery dużo. Jest dostępność części. Kupujecie przykładowo jakąś kopułkę, kopułkę Halla przykładowo kosztuje czterdzieści pięćdziesiąt złotych, nie? No to co to jest? Nie przekraczacie stówki, jest dosyć cicho. Samochód, mówię wam, statystyczny, jak już nie wiecie co kupić, jak już nie wiecie co ze sobą zrobić, a chcecie podróżować na czterech kołach, polecam również właśnie Audi A cztery. Następcę bym powiedział B cztery. osiemdziesiątki oczywiście. I tak pany, i kuźwa, no nie, mogę wam historię opowiedzieć o całkowicie innym samochodzie. Ewentualnie mógłbym zrobić jeszcze z tego vloga, żeby było ciekawiej, ale nie chcę tego robić, bo to jest tylko test samochodu. A na vloga może i przyjdzie czas, jak się opowie, co tam Krzysztof, jak tam u ciebie i w ogóle, czy jest super, czy nie jest super, a jest super, czy nie jest super. I tak. Więc widzicie mój uśmiech na twarzy. Spodziewajcie się takiego samego, jeżeli kupicie taki sam egzemplarz. No i dobre i to, nie? Przynajmniej na łeb nie pada. Strzałeczka, pany. Króciutko.